Najbardziej wypatrywany przez dzieci gość zawitał do gminy Kolonowskie. Święty Mikołaj w orszaku ze swoimi pomocnikami ruszył w trasę, obdarowując dzieci słodkościami.
Zauważyłem, że w tym roku tych dzieci jest mniej i są grzeczniejsze jak w zeszłym. Naprawdę były grzeczne.
A co trzeba zrobić, żeby otrzymać taki podarunek od świętego Mikołaja?
No to być cały rok praw, dużo pracy jeszcze i po.
Ale każde grzeczne coś dostanie.
Każde grzeczne dziecko, i nie tylko dziecko, dostaje prezent.
Na ten moment dzieci czekały cały rok. Spotkanie ze świętym Mikołajem przyniosło wiele miłych wspomnień.
Co trzeba zrobić, żeby dostać taki prezent od świętego Mikołaja?
Być grzecznym.
A w jaki sposób?
Żeby słuchać.
Dzieci czekają na tego Mikołaja, przychodzimy, szybko się ubieramy, czytając informację, że Mikołaj już wjeżdża, także no jest to fajne, jest to potrzebne, bo można się spotkać, nie trzeba siedzieć w domu. I szczęście dzieci jest najważniejsze w tym wszystkim.
Super atrakcja dla dzieci.
Dobrze, że jest?
Oczywiście tak. Mikołaj zawsze potrzebny.
Co roku jest u nas taka tradycja, pojawia się Mikołaj, dzieci już nie mogą się doczekać, wyczekują od samego rana.
W organizacji Mikołajowi pomogła Biblioteka i Centrum Kultury w Kolonowskiem.
Wiele osób wyszło na ulicę, tak więc bardzo nas to cieszy, że Mikołaj został powitany należycie oczywiście.
Gorąco, jak co roku. I bardzo się wszyscy cieszą, tak, to jest akcja lubiana przez wszystkich, przez nas też, bo miło być koło fajnego świętego Mikołaja i rozdawać dzieciom prezenty w postaci czekoladek.
Mamy nadzieję, że dzieci będą grzeczne również w przyszłym roku i wtedy znów będziemy mogli cieszyć się wizytą świętego Mikołaja w gminie Kolonowskie.